sześćdziesiąt pięć milionów lat temu ogromna skała wielkości Mount Everestu uderzyła w ziemię. Siła tego uderzenia równa była miliardowi bomb atomowych wybuchających jednocześnie. Razem zadało to druzgocący cios dinozaurom, które w tamtym czasie rządziły światem. Po zderzeniu potężne fale wstrząsów sprawiły, że skorupa ziemska gwałtownie się zmieniała. Fale sejsmiczne okrążyły całą planetę w zaledwie kilka minut. Całe kontynenty zatrzęsły się i chwiały od uderzenia. Ale dla dinozaurów trzęsienie ziemi było dopiero początkiem koszmaru. Po trzęsieniu zmiany w skorupie ziemskiej wywołały szesnastometrowe super tsunami. Pędziły w kierunku kontynentu amerykańskiego z prędkością sto czterdzieści trzy kilometry na godzinę. Gdziekolwiek docierały, nawet trzydziestometrowy, siedemdziesięciotonowy alozaur znikał w tych falach. Jeszcze straszniejsze było to, że godzinę po uderzeniu skały, wyrzucone w niebo przez meteoryt, wracały z powrotem, ściągane grawitacją Ziemi. Przechodząc przez atmosferę, zamieniały się w ogniste kule, które jak deszcz spadały na Ziemię. Nie tylko to, eksplozja podniosła temperaturę do czterystu stopni. Wysoka temperatura i ognisty deszcz natychmiast zmieniły świat w gigantyczny piec. A dinozaury w tym czasie jakby znalazły się w piekarniku, powoli pieczone żywcem. Dwie godziny po uderzeniu duszące burze pyłowe zakryły połowę planety. Prehistoryczne lasy zapaliły się od wysokiej temperatury. Teraz ani zwierzęta latające, ani lądowe nie mogły uciec przed tym gigantycznym piecem. Ale w oceanach nie było wcale lepiej. Pył zawierający siarkę zamienił się w kwaśne deszcze spadające z nieba. W długim procesie całkowicie wymarły wszystkie narastające przez miliony lat rafy koralowe. Wiele stworzeń morskich, w tym władca oceanów mozazaur, wyginęło w kolejnych dniach. Ogromne ilości pyłu dostały się do atmosfery, blokując światło słoneczne. Cała Ziemia pogrążyła się w mroczną, śmiertelną ciszę. I w tej katastrofie era dinozaurów, która trwała ponad sto milionów lat, całkowicie się zakończyła. Ale to masowe wymieranie uruchomiło też szybki rozwój epoki ssaków, takich jak człowiek, który stworzył wygodne buty robocze. Zakręcasz w dwie sekundy, bez męczenia się ze sznurówkami. Metalowy nosek sprawia, że siekiera odbija się. Nadają się idealnie do pomieszczeń, bo są przewiewne, dzięki obszernej siateczce z każdej strony. Są antypoślizgowe i nieścieralne, bo zrobione z mocnej mieszanki gumy T P U. W środku mają materiał z kewlaru, który chroni przed ostrymi przebiciami. Jak chcecie je dostać na promocji, kliknijcie na moje zdjęcie profilowe i tam macie link do sklepu.